Dzień dobry, witajcie kochani w poniedziałkowy poranek. Zapraszam jak co tydzień, już od wielu, wielu, wielu tygodni, bo prawie od 4 lat, do naszej wspólnej gimnastyki, do poćwiczenia 5 rytuałów tybetańskich. Zameldowała się już Benia, Hania i Wiesia jest z nami. Cieszę się, Wiesiu, że jesteś znowu. Mam nadzieję, że jest nas więcej, tylko nie każdy ma ochotę i nie każdy lubi pokazywać się i meldować. Zresztą po wyświetleniach widzę, że całkiem sporo osób już naszą gimnastykę przynajmniej ogląda, a mam nadzieję, że również ćwiczy. Mam nadzieję również, że weekend minął Wam fantastycznie. Pogoda była przepiękna, że łapaliście słońce, łapaliście dobrą energię, łapaliście witaminkę D, że odpoczywaliście i że teraz w pełni sił możemy ruszyć w kolejny nowy tydzień. A pomoże nam w tym nasza gimnastyka, która doda nam energii, która sprawi, że będziemy mogli czuć się dużo lepiej, że będziemy mogli nasze ciała uruchomić jeszcze bardziej, żeby służyły nam bardzo dobrze i żebyśmy z każdym dniem mogli być piękniejsi, zdrowsi i szczęśliwsi. I do tego Was zachęcam. Ta nasza gimnastyka została właśnie po to stworzona, żeby pobudzić wiry energetyczne w naszym ciele, żeby mogła energia przepływać w sposób niezakłócony, zasilając wszystkie organy w naszym ciele i tylko wtedy, kiedy ta energia w prawidłowy sposób przepływa, to możemy prawidłowo funkcjonować. Także warto o to zadbać, warto skupić się na sobie, żeby sprawdzić, czy wszystko dobrze w tym naszym ciele funkcjonuje, a jeżeli nie, to zapytać tego naszego ciała, czego mu potrzeba. I dlatego my tutaj z tej gimnastyki robimy też swego rodzaju medytację. Także ważne jest to, żebyście oczywiście słuchali tego, co ja do Was mówię, aczkolwiek najważniejsze, żeby skupić się na sobie, na swoim ciele, żeby wykonywać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, na tyle, na ile w danym dniu to ciało Wam pozwala. I to jest klucz do wszystkiego, a dzięki temu nauczycie się słuchania siebie, przyzwyczaicie się do bycia ze sobą i ze swoim ciałem, do zatrzymania się przez malutką chwilę w biegu życia, po to, żeby można było ze sobą chociaż małą chwileczkę pobyć. I to jest niezwykle ważne. Przypominam o wodzie. Popijamy wodę, koniecznie ciepłą od samego rana. I już przechodzimy do naszej gimnastyki. Zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: doznaję mojej witalności i cieszę się nią. Doznaję mojej witalności i cieszę się nią i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko. Tu, gdzie znajdują się dłonie, brzuch napełnia się w tym momencie jak balonik. I po chwili, powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci. I dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem, wykonuj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej. Skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę. I do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Doznaję mojej witalności i cieszę się nią. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij. Przewróć się na bok, powoli podnieś. Popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu, unosząc klatkę piersiową na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Doznaję mojej witalności i cieszę się nią. 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Oddychaj w tym czasie. W drugą stronę również. Poruszaj ramionami. Popij wodę.
I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, a w oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, całe ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doznaję mojej witalności i cieszę się nią. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij mocno do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mocno pod siebie mięśnie kegla. Powoli się podnieś, łyczek wody. I do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami, unieś lekko do góry kręgosłup i będziemy podnosić nogę ugiętą w kolanie do boku i ją opuszczać. Zwróć tylko uwagę na to, żeby nie uciekały na boki biodra, dlatego trzymaj kręgosłupem mocno. I rozpocznij to ćwiczenie. Wykonaj je w swoim tempie. Wdech i wydech. I zmiana nogi. Wdech, wydech.
Odstaw nogę, poruszaj biodrami na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Podnieś się, popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. I oczywiście wytrzymaj tak długo, jak długo możesz w pozycji deski. Zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, mięśniami brzucha przytrzymaj mocno sylwetkę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na małą chwileczkę. Pozwól, żeby ciało się zrelaksowało i wypuściło napięcie. Oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy. Oddychaj do brzucha i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, Ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Oddychaj i podziękuj swojemu ciału za wysiłek, jaki włożyło w dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I na dzisiaj kończymy naszą dzisiejszą gimnastykę. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia. Słoneczko jest z nami, mam nadzieję, że wszędzie. Także cieszcie się słońcem, cieszcie się tą dobrą energią i widzimy się jutro o zwykłej porze. Do zobaczenia.